Cześć, witam Was w filmie, w którym nie planowałam go w sumie nagrywać, ale Arek przyjechał z dosyć dużym pudłem i kazał mi go rozpakować na filmie. Więc jestem ciekawa, co to jest. Podobno jest tu mnóstwo rzeczy takich drobnych, ale przydatnych, jedzeniowych. Więc nie przedłużając, zaczynamy, bo jestem bardzo ciekawa. Oczywiście karton muszę szybko rozpakować, bo Kajtek tu czeka obok, więc zaczynamy. O kurczę. O wow. Dobra. Widzę, że tu jest sporo jedzenia. Także zaczniemy i zobaczymy, co to jest. Tu mamy jakieś kokosowe wafelki, coś a la Raffaello. Tak mi się wydaje. Okej, ja lubię kokos, więc spoczko. Tu też mamy coś nowego, to są ciasteczka Bounty. Nie słyszałam nigdy o tym, ale okej. O, tu mamy żelki Haribo. Spoczko. Żelki zawsze się przydadzą. Pringlesy. Małe opakowanie. Moje ulubione cukierki. Okej, jest ciekawie. Tu są jakieś kwaśne żelki z Chupa Chupsa. Wiecie co, to jest naprawdę bardzo dużo nowości. Tu też są jakieś Pringlesy. Ja Pringlesy nie wiem nawet, czy jadłam kiedykolwiek w życiu, ale no, widzicie, Kajtek już jest bardzo ciekawy, więc robimy to w miarę szybko. Tu mamy Doritosy. To akurat raczej pójdzie dla Arka, bo ja no niezbyt za tym przepadam. <laughs> Musicie wybaczyć, bo no zachciało mu się bawić, także nie zwracajmy na niego uwagi. Ciasteczka Mars. One są z karmelem, takie coś jak pieguski albo te Bounty, ale też mają na wierzchu karmel, więc to się zapowiada ciekawie. Musicie mi wybaczyć, ja go nie zgonię, no nie mam serca. To są... Co to jest? Cukierki kwaśne. Kajtusiek, no co ty? Nie wolno tak się zachowywać. Zaraz ci oddam kartonik, obiecuję, dobrze? Leć tam z tyłu. Tu mam coś dla wegetarian.
A coś a la Delicji, to są po prostu biszkopty z czekoladą i chyba z galaretką. Przynajmniej tak to wygląda. Widzę, że Arek słucha, jak ja słodycze lubię, więc jest dużo rzeczy kwaśnych. Także kolejne żelki. Tu mamy Oreo z wanilią i jakieś białe. Też chyba tego nie jadłam, ale wydaje mi się, że może jadłam na ostatnim boksie z krami, jak testowałam słodycze. Coś mi się wydaje, że mogło to tam być, ale nie jestem pewna. Tu mamy coś dziwnego. Nie wiem, czy to nie jest po prostu taka czekoladka jakby Toblerone. Tak to tutaj po dotyku czuć. Tak, to jest czekolada z migdałami, miodem, orzechami, raisins. Nie wiem, co to jest. Ryż? Nie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, mam nadzieję, że się nie otruję. Dalej lecimy. To jest organizer, także spoko. Przyda mi się na lakiery albo na pomadki. Coś do picia mango. Gazowany o smaku mango. Dobra, spoko, spróbujemy. Mango uwielbiam. Monsterek. No, to jest coś, co po prostu marzyłam o tym. Lecimy za ciastka Twix z karmelem w środku. Coś mi się wydaje, że ja będę dwa razy grubsza niż teraz jestem. Uwielbiam aloes, więc bardzo fajnie. Z truskawką nie piłam, ale spoczko. Próbujemy na pewno. Dalej mamy czarną czekoladę, ciemną czekoladę, gorzką z mango. Nie jadłam nigdy czekolady chyba z mango. Także tego jestem ciekawa. Tu mamy mini chupa chupsy. Tu mamy ciasteczka świąteczne. Renifery, się wydaje. Kolejne Pringlesy.
Lecimy po kolei po prostu. To są podróbki smaków z dzieciństwa, czyli takich malinek od Haribo. Od Haribo nie jadam, to po prostu są, widzę, że jako bombki. No dobra, spróbujemy, ale myślę, że to prędzej będzie dla Arka. Tu mamy jakieś żelki z maliną i z barberę. Borówką? Albo porzeczką. Coś takiego. Kinderki. Tylko czy to jest zwykła czekolada? Nie, to jest chyba coś takiego jak Kinder Niespodzianka, że w środku też jest biała czekolada. Coś, co lubię i przyda mi się na śniadanie. Tego akurat nie jadłam. Tu mamy gumki do włosów. Tego nigdy nie jest za dużo, więc się przyda. No, Zappos to Fifi. O, tego chciałam spróbować. To jest Aero. Tylko, że jaki to jest smak? Po prostu chyba z białą czekoladą. Ciemna i biała czekolada w środku. Tu widzę, że jest coś. To jest kocyk czy ręcznik? Koc dziecięcy z myszką Miki. To pewnie pójdzie dla małej. Wow! Wow! Mam lusterko do makijażu, które miałam sobie kiedyś kupić. Ale tu chyba trzeba włożyć baterię najpierw, tak mi się wydaje. Dobra, ale jest spoko i jest podświetlane tutaj na LEDy. I tu mamy po prostu go na baterię. Włącznik jest i mamy podstawkę, więc to jest zawsze przydatna rzecz. Chciałam sobie kiedyś zamówić, ale tak się zbieram, że w końcu dostałam. Także mam nadzieję, że taki filmik spontaniczny Wam się spodobał. Myślę, że teraz weźmiemy się pewnie za spróbowanie tego. Ewentualnie jak chcecie, to mogę nagrać film, test słodyczy z paczki niespodzianki. Także dajcie znać i ja biorę się za gdzieś tego pakowanie, bo nie wiem, gdzie ja to teraz pomieszczę tyle słodyczy. Ale super prezent, fajnie się bawiłam, nie wiedzą, co tu jest. Także no, dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, cześć!